Lecimy z tym, kurwa, nie?
Słucham?
Lecimy z tym, kurwa. Proste.
Dobrze, od samego początku.
Mordo, to nie jest jakaś remiza strażacka, wariacie.
Przepraszam. Co musi być?
Drodzy Państwo, Wysoka Liga, szeryf jest na posterunku.
O kurwa!
Nie ma miękkiej gry. Dobrze, dobrze.
Dostajesz z gacha od razu od szefa.
W takim razie Kolar kontra Kuba Nowaczkiewicz.
Aż się zestresował.
Kolar, witamy cię serdecznie w High League.
Konfliktu wynika z tego, że
No ktoś przychodzi mi cały obśliniony i mówi tyle, że nic nie rozumiem, to dla mnie to się zachowuje jak zwierzę, a nie jak człowiek.
Może to kwestia narkotyków, mordo.
Big Jack, chcesz jakoś odnieść się do tej sytuacji?
Jakieś narkotyki, Big Jack, coś tego? Bo ja to nie śledziłem, nie wiem, o co chodzi za bardzo, ale tak z między rozmów staram się.
Kurde.
Lubisz przyjebać w nos? Sorry za słownictwo.
No ważne, że nie użyłeś słowa na Kamalik, to jest najważniejsze, nie?
Nie no, bo taki, wiesz, ślinotok i tak dalej, to mi się kojarzy zazwyczaj, wiesz, z takimi ludźmi pod wpływem narkotyków.
Co no, zdarzy się Co no.
Zdarzy się, no.
Takie
Ja nie oceniam, mordo, żeby to nie było teraz w żaden sposób.
O kurwa.
Nie no, niech się Carlito po prostu cieszy, że nie dobiegłem do niego i tyle.
Bo nie widzę przez te okulary.
<laughs> Masz wydzierane na twarzy?
Proszę?
Co zazwyczaj się mówi, gdzieś czytałem, że to jest jakby oznaka ludzi, którzy nie byli kochani za młodych lat.
Jestem samotny.
Nie wiem, czy to coś w tym prawdy jest.
Jeszcze raz.
Dla ludzi, którzy nie byli kochani za młodych lat przez bliskich.
No, możliwe też. <laughs> Sam siebie kocham, to mi wystarczy, nie? <laughs>
Okej.
O kurwa.
Ja mam krótkie pytanie do ciebie, Carlito. Skąd ksywka? To z filmu? W sensie z Al Pacinem, czy...
Carlito to jest ksywa, którą na live wymyślił widz.
Okej.
O kurwa ty.
Tak po prostu jestem mały, albo Kuba i tyle.
Mały to pojęcie względne, mordo. Wiesz, jak to jest? Mówią zawsze kobiety, mi przynajmniej, że wielkość nie ma znaczenia.
Tak.
O kurwa, o kurwa.
Okej.
Stop, stop, ktoś tam misiu mówi, że ma coś do przekazania dla wszystkich.
Tak.
Śmieszne, śmieszne. Jeszcze jednego misia brakuje.
Ja pierdolę, kurwa, mać. Niszczą mu psychę.
Śmieszne? No.
Niszczą mu psychę.
Tak, też dostawałem strasznie dużo spamów od swoich fanów, coś tam, wiesz, że ty jakimś nieletnim ludziom swoje przyrodzenie wysyłasz. Jak to, mordo, było? Powiedz tak, zapytam się wprost po prostu.
No, to był głupi błąd, ale to, że...
Ale pytanie mnie jakby, wiesz, no, dużo znam osób, które wysyła swoje przyrodzenie. Nie jest to nic nadzwyczajnego, ani nie szokuje mnie, ale pytanie, ta osoba była nieletnia rzeczywiście? Miała to 15 lat, jak to ludzie mówią?
Nie, nie miała tyle. Była dużo starsza i to po prostu było...
Dużo starsza, miała 16.
Ale w świetle prawa jakby jako osoba pełnoletnia jest, tak? Nie ma tam żadnych tych zawirowań z tytułu tego, że ta osoba była tak młoda. To jest moje pytanie właściwie.
Czy osoba, której wysyłałeś swoje przyrodzenie, była osobą jakby no w wieku odpowiednim?
No, wydaje mi się, że tak.
Okej. Nie, jakby, wiesz, mnie nie szokuje sam fakt tego, że wysyłasz swoje
Wydaje mi się, że tak.
Dobrze.
przyrodzenie, ale...
Czy wiesz, kogoś znałem, no to po prostu.
Kumam, kumam.
Malik, że tak powiem, nie
Relacja, znaczy po prostu.
O kurwa, to ja nie chcę cię znać.
ciągnijmy tematu.
Ja z ciekawości zapytałem, bo dużo ludzi o to po prostu pytało mnie, wiesz, to nie jest żaden ten, ja dlatego zawsze wolę się zapoznać z wersją bezpośrednią od osoby, aniżeli jakieś swoje stwierdzenia, wiesz, wysnuwać czy cokolwiek, jak zwał.
Przejdź. Na którą z walk ty najbardziej czekasz i dlaczego?
Mnie pytasz teraz? A, okej.
Tak, tak.
Wiesz co, ja tak w zasadzie patrzę na całą kartę i jest kilka walk, na które na pewno będę patrzeć z większym zaciekawieniem, ale w zasadzie no ten main event dosyć ciekawy jest. Tutaj mamy jedną stronę, która bardzo lubi McDonalda jeść, a tutaj mamy drugą osobę, która się pilotami do TV lubi bawić na przykład.
O kurwa, co to jest?
Pilotami telewizyjnymi. I w zasadzie jest takie zestawienie dosyć ciekawe w moim odczuciu.
O ja pierdolę, ty! Ja pierdolę!
Okej. W takim razie przejdź.
Co to?
Powiem szczerze, że trochę się przeraziłem teraz też. Ten wzrok Natsu mnie prawie zwalił i myślę, że kurczę, na zapleczu może odbyć się walka, której wy nie zobaczycie, ale ja wrócę z podbitym okiem.
Może tak być.
No cóż,
Ogólnie zauważyłem pewną zależność. Za każdym razem, jak się przypierdalasz do Natsu, jak jej próbujesz jakiegoś pstryczka w nos, ona się robi kurwa mega spięta, ma taki poważny głos i tak sucho odpowiada, nie? Możecie to zobaczyć za każdym razem, gdy na filmie ja się do niej przypierdalam, to ona kurwa sztywnieje w tym samym momencie i tak kurwa.
zobaczymy. Poczekamy, zobaczymy.
Jeszcze zacząłem pocić tak troszkę Natsu, tak wzrokiem zaczęła mnie zjadać i odczuwam,
Dopiero teraz?
Bez przesady. Ja tak mam odruchowo czasami.
tak?
No, czasami osoby właśnie mi odbierają, że nie wiem, przeszywam kogoś wzrokiem albo coś takiego, a tak wcale nie jest.
No to te tajemnice mogłeś
To było mocne, no.
Nie obraziłam się.
zostawić do po face to face, żeby Lexy mogła się ciebie bardziej obawiać.
Ten face to face będzie w zasadzie miał pewnie miejsce po konferencji, więc jak zobaczycie mnie z podbitym okiem, to
Tak, tak.